Panowie, ładuj broń! Lufa, lufa. Mamy widzieć lufę. O. Przeładować. Broń gotowa do strzału. Przestrzeg. Dobić. I postawa numer trzy. Czekamy na sygnał. Jak tam, Paweł? Okej? Postawa, ale pamiętaj, Paweł, bo ręka ci poszła przed lufą. Musisz być świadomy tego. Panowie, można strzelać! Powoli jedziemy. Wolniutko. Wydech, wydech. Panowie, będę wam przerywał. Nie może być tak, że wy tu robicie slow motion. Tu ma być normalny ruch, ale tu jak zgrywamy, ściągamy, slow motion. Ale tu ma być normalne wyprowadzenie, czyli jest, dajecie sobie sygnał up, zgranie przyrządów, teraz jest slow motion. A tu normalny ruch. Jedziemy. Weź jeszcze, Paweł, wyrzuć broń, przyceluj bez strzału, przyceluj, wyrzuć, wyrzuć broń, przyceluj. To ma być mocny tu chwyt. Wolno, Paweł. Cofamy. Sprawdzanie celu, cofnięcie. Wolniej, pracuj na wydechu. Wydech, wydech, strzał, bo delikatnie ci się zrywają. One delikatnie idą na dół. Wolniej. Nie przyspieszaj. No zobacz, zerwany, na dół poszedł. A, mia a miał być w łeb. Palec. O! Teraz było idealnie. I tak sobie zakoduj. Nie spieszymy się. Na szybko, zwolnij, bo wchodzą, okej, coś tam tu brodę załapuje, ale ma komputer.
No jasne, okej, ale za szybko, co za szybko?
No, za szybko pracujesz na spuście. Wolno, wolno, panowie, ściągamy. O! Sprawdzanie celu, cofnięcie.
Palec. Teraz po, pojedynczo wymienicie mi magazyny. Najpierw Wiktor, wymieniam. Z powrotem. Najpierw bierzemy pełny. Bierz pełny. Tego miałeś wyrzucić, wyrzuć go, on ma spaść. O, podpinaj. Zamek. Nie, nie, nie. Dźwignia. Broń gotowa do strzału. Preszczek. Delikatnie, nie tak, nie tak ręka. Delikatnie. Jest, jest. Dobij. I do kaburki. Powoli, ostrożnie do kaburki. Dawaj, Paweł, idziemy. Podnieś ją sobie, żebyś widział. Masz widzieć cel, widzieć broń. Wyrzuć magazynek. Zrób tak. Jak nie chce, to pomóż sobie. Musisz, nie naci- musisz źle nacisnąć i naciskać delikatnie. Spoko. Preszczek. Jest. Jest. Dobij do kaburki. Idziemy.